Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount & Blade Warband. Słuchajcie, dziś nagrywamy Warbanda po raz pierwszy w OBS-ie, tak jest, pierwszy odcinek z Good Game'a na OBS-ie już wleciał w sobotę ostatnią, a dzisiaj wlatuje pierwszy odcinek z Warbanda, także mam nadzieję, że od teraz jakość filmów już na stałe po prostu będzie naprawdę na dużo wyższym poziomie, że mój dźwięk będzie dużo bardziej przyjemny i ogólnie jakość oglądania. Także tyle z ogłoszeń parafialnych i bierzemy się do roboty. Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy pod Dhirim, bo ono jest oblegane. Aha, no tak, bo ja sobie grałem poza odcinkiem i znowu moi lordowie chyba zajęli Dhirim i ja sobie znowu tą armię tam wziąłem. Już nie pamiętam, czy to było na odcinku, czy nie na odcinku. Kurde, mnie się już myli. Rzadko nagrywam tego Warbanda, jak już nagrywam, to 10 odcinków naraz, nie? No, także taka sytuacja. Nie wiem, nie mam pojęcia, ale mamy tutaj Bojara Nealchę, którego sobie teraz rozwalimy. Poddaj się lub giń, dokładnie. Dziękuję. Chodźcie za mną. I cóż, idziemy dalej się expić. Coraz bliżej, powiem wam, zrobienia mojego celu, czyli żeby wyszkolić wszystkich lordów na, Boże, wszystkich NPC-ów na przyszłych lordów i dopiero wtedy sobie skończę tą serię, będę mógł iść na emeryturę i zaczniemy sobie jakieś inne gry ogrywać, ale spokojnie, w Warbanda będę chciał również sobie pograć jeszcze na modach. <clears throat> Na pewno co najmniej dwie modyfikacje będę chciał nagrać, tyle wam od razu mogę powiedzieć. Nie powiem wam jeszcze jakie, ale że na pewno będę chciał dwie. Jedna będzie, myślę, dość długa, a druga będzie stosunkowo, myślę, że krótsza dużo, ale i tak będzie się w niej działo, mam nadzieję. Ale dobra, na razie skupmy się na tym, co się dzieje tu i teraz, czyli musimy omijać strzały tych kuszników, które tam świstają nam koło uszu. Dobra. W drzewo, jasne. Wow. Weteran. Dobra, trzeba do nich chyba tam iść. Wow. Piękna szarża.
Ale on ma kuszników, kurde, skubane, dużo. Moi giną, moi giną nawet. Dobra. Ale w bezpośrednim starciu z tymi moimi piechurami, no to zbytnich szans oni nie mają. Oni są dobrzy właśnie na odległość. No jak to strzelcy, prawda? Jeszcze jakiś rekrut. Halo. Dobra. 6 aż mi zginęło, ej. Wy to widzicie? <clears throat> Aż 6 mi zginęło. To jest... O, koniu leży martwy. Dobra, stop, podaję się. Zostajesz moim jeńcem. Tak jest. W ogóle ja muszę teraz kontrolować czas, bo nie mam nakładki, ile trwa nagrywanie. Kurde, ja muszę sobie jakoś to ogarnąć. Żeby jakoś to ten... Jest 9:48, no to do 20 minut. Dobra, do 10 po nagrywamy. Okej. <laughs> Sorry. <laughs> Będę musiał się teraz posługiwać telefonem, żeby czas odliczać, nie? Dobra, tak, tu mamy budki przygotowane już dla jednego z lordów. Nie pamiętam dla kogo, chyba dla Kleti, bo ona jest gotowa, tylko że musi sobie siłę chyba, prawda? No, musi sobie siłę chyba podreperować dokładnie, bo ma tylko na siódemce i jest to słabe. Bardzo, no ale cóż. No, Huskarle, wow. Dobra, mamy taką mieszaną armię, ale to mniejsza o to. Jak już tu jesteśmy, chodźmy do tawerny, może będzie jakiś... Miałem nadzieję, że będzie jakiś ten... Boże, jak mu jest? Rolf. <laughs> Przecież my Rolfa szukamy cały czas, wiadomo. O, o, o. I chodźmy porozwalać tych... Oho. Dobra, idę pod kryjówkę. Czekajcie, czy my mamy wojnę cały czas? Bo ja nie pamiętam, naprawdę. No pewnie, że mamy wojnę z Wagierem. No, dopiero co walczyłem z Lordem Wagierów i ja się pytam, czy mamy wojnę, naprawdę? Boże, Michael. Oblega Dirim, dobra. Dobra, leśni bandyci. Dawno nie walczyliśmy z leśnymi. Oni są stosunkowo prostsi, ale też strzelają, więc trzeba uważać. Kurde, chłodno, mam rozszczelnione okno, a chłodek leci, a dzisiaj w miarę ciepło przecież miało być. Kaloryfer włączony, nóżki się grzeją, ale tutaj w barki, wiecie, chłodek leci. Dobra, mamy jakąś kawalerię.
Słowiański zbrojny, tam jakiś Kergi, tutaj moi lordowie przyszli, dobra, dobra. A, no i słuchajcie, no i przez to, że mam teraz OBS-a, będę mógł nagrywać serie, które miałem w planie, ale których nie mogłem nagrywać ze względu na brak kompatybilności programu Windowsowego do nagrywania z różnymi aplikacjami do gier. To znaczy, na przykład Bannerlord się nagrywał, ale w jakimś zminimalizowanym okienku. Teraz będę mógł spokojnie Bannerlorda nagrywać, ale Bannerlord w swoim czasie. Najpierw Warbandy i modyfikacje do Warbandów, a potem Bannerlordy. Także spokojnie, spokojnie ludzie, będzie co robić. Nie wiem, czemu w ogóle strasznie ścina ten Warband. Znaczy takie spadki wydajności. Mniejsza o to na razie. Także mam już naprawdę plan na kanał. Myślę, że teraz kanał się momentalnie rozwinie, także będzie co oglądać. I hope. Dużo gier będzie różnych teraz. Naprawdę. Także uff, czemu ja wcześniej OBS-a nie ogarnąłem, nie wiem, ale wiecie, ja jestem antytechnologiczny człowiek od zawsze. Odstraszam technologię, technologia się mnie nie słucha, także trzeba to zmienić, kurczę. OBS-y, fajne sprawy. Mam nadzieję, że nie jest za głośno muzyka, ani dźwięki w grze. Najwyżej coś tam skalibrujemy sobie jeszcze potem. Dobra. Bitwa wygrana. 5 łowców, 16 tych. Dobra, chodźmy do Uxal. Aszik najemny. No kurde, gdzie może być ten rąbany... Hokuś. Nie no, gościu ma 22 tysiące denarów, naprawdę. To jest dopiero bogaty człowiek. Dobra, spokojnie. Ja tu mam plan nawet jakiś fajny. Bo ja bym sobie to kupił. Bo to jest fajne. Oh yeah, mocniejsze rękawice. Mhm. Ty, może bym jeszcze jakąś tarczę fajną kupił. Jakby była, ale tu nie ma. Uff, jaki łuk. Nie dużo lepszy. On jest szybszy po prostu. Dobra, tyle z rzeczy tutaj. Możemy sobie teraz awansować nasze jednostki po tej bitwie. Rekrut. Dobra. Bojówkarz. Dużo, dużo Swadian mam teraz jakimś cudem. Jak to się stało, nie pytajcie.
Dobra, spadam stąd. Lecę na swoje ziemię. Mamy wojnę, trzeba pilnować ziem. O właśnie, Harald tworzy kampanię. Dobrze, niech tworzy. Od tego jest. Wow. Patrzcie, co tu się dzieje. Czekajcie. O! Z Nordami się biją. Pomożemy im. Pomożemy Nordom. Logarson. Przecież on tak w dupę by dostał. Ciekawe, ile stosunki mi z nim się polepszą. I z Królestwem Nordów. Czekaj ta, czekaj ta. Ja sobie jeszcze zrobię te... Rozdam poziomy. Bo północ. Okej. I jeszcze sobie tylko zobaczmy. O, Matylda. Proszę cię bardzo. No tobie tu jeszcze brakuje, kurczę. Troszkę. No ale to się zrobi. Dobra, bijemy się z nimi. Yo! Ja może nie będę szedł na pierwszy ogień. Niech on ma w ogóle samych piechurów, Boże, no. O kuźwa! <laughs> To są ci? O kuźwa. Fuck you. My koń. No jeszcze go... Dobra, chodźcie tutaj wszyscy, panowie. Dobra, no to walczymy na piechotę w takim razie. Wow. Jaka to jest arma mieszana również u nich, ty. Dobra, na piechotkę. Dobrze. Zupełnie inny rodzaj bitwy tak na piechotę, nie? Ale ma to też swój klimat. Ktoś mi zginął. Dobra. No kurde mać, gin. Wow. Przecież jakbym się nie obronił, to bym zginął. Dobra, chodźcie tu wszyscy, panowie. Będziemy znowu strzelać teraz.
Wow! Mojemu... O Boże. Dobra, do ataku, bo... Nie mam tarczy w ogóle, hej. Aha, ale mamy rodocką jakąś pawęź. Dzień dobry. Kuźwa, jaki rozdupciel tu jest. O, kuźwa. Są strzelcy. O, fuck you. Aha. Dobrze. Kuźwa. Co nie mogę machnąć nawet. No co na mnie wszyscy? Dobrze. Pięknie. Ile ich zostało? Jeden. 7 mi zginęło w ogóle. 15 ranionych. Ja pierdzielę. Co to ma być? No, piękna pawęź, która zmienia automatycznie kolor, jak podnosi ją inny lord. No, dokładnie. Która jest? Jeszcze czas. O, z Nordami 1 na 5, stosunki trochę te. Ha, jeniec, ha, jeniec. Dobrze, nie ma miejsca. No to trzeba wrócić do zamku teraz, żeby trochę sobie jeńców posprzedawać, wiecie. Jak tutaj zamek Irbe? 66 ludzi, jakoś niedużo bardzo. No ale się trzyma na razie. Widzę, że wystarczająco ludzi, żeby... Poważnie. <laughs> 1 na 1 bitwa to była. Turniej. Czekaj ta. Może by mi tam coś dołączyli. <clears throat> Dobra, to awansujemy. O, strażnik, dobrze. Piechur, łucznik to będzie strzelec, tu będzie. Dobra, zbrojny. Huskarli 18. Zbrojny niech się na razie szkoli.
Wagierski strzelec niech się ten. Sarański strażnik, dobra. Czekaj, to ja sobie może zmienię teraz tą osobę, która marszałkuje w naszym królestwie. Naszej drogiej Lady Bryn, dobrze pamiętam. Lord Harald nie powinien, a kto powinien? Montevar. O, oni się z Merigą lubią. Dobra. I teraz tawerna. Pośrednik okupów, bardzo dobrze. Prawie 300 tysięcy mamy. Przecież to jest chore. O, korsarzy ile? Nie to? To. Grabieżcy jeszcze. Ile w ogóle tam się jeńców uzbierało w tym zamku? Ludzie. Zarządzaj garnizonem. Czekaj, ta bandyta. Wow. 15, 14. Dobra, i mamy trzech lordów w niewoli. Niech sobie na razie siedzą. W niektórych modyfikacjach w ogóle... W niektórych modyfikacjach w ogóle można przecież sprzedawać lordów w niewoli. Aha, albo ich zabijać, jak w Bannerlordzie na przykład. Tam też można, nie? Chłop! Dzień dobry, panie chłop. Z Szapeszta. Turniej? Chodźmy. Dobrze. Dużo obrażenia dostał ten łucznik. Jakim cudem on się broni? Jak ma nożyk. Wow. Rozgromieni. Dobrze. Mimo że ja tu nic nie zrobiłem praktycznie. To o Jezu, łuk. Dobra. Spokojnie. Nie! Dobra. Mamy nożyk i mamy tarczę. Jest ok. I mamy łuk przede wszystkim. I moi chyba popadali wszyscy. No, jeszcze jeden tam się trzyma.
Wow. Pięknie. Dobra. Nie masz konia, nie masz jak walczyć na lance. O to chodzi. Piękne zwycięstwo. O, tak to się robi. Spokojnie. Kuźwa. Najgorzej jak się rozpierzchną wszyscy i nie wiadomo gdzie iść. Dobra. Dobra. Pięknie. O matko, sami czerwoni zostali. Z jednym zielonym, ale co on tam im zrobi? O! Wow. Koń mi przeżył. No ekstra. To mi się nawet podobało. <clears throat> 1 na 1 na 1 na 1. Dobrze. Wsium. O, nie zabiłem. Pięknie. Każdy zabił kogoś innego. Na strzała. Psz, jeszcze w swojego tak psz, w gardło. Nie no, dobra. Co on? O Jezus, on ma konia. On ma łuk, to mi gówno zrobi. Dzień dobry. Wow. Jak się zbaguje w ścianie, to się zdenerwuję. Dobra. Siostra miecza przegrała. O to chodzi. 12 renomy jeszcze w ogóle wpadło. O, tu sobie posprzedajmy właśnie rzeczy. Ja bym sobie również kupił trochę żywności, bo słabo stoimy z żywnością.
Niech będzie. Oho, i dźwięk się zbagował i teraz mamy dźwięk turnieju, tak? Dobra, mniejsza o to. O, właśnie. Może sobie jakieś zadanka porobię. Już może niekoniecznie na odcinku, ale poza odcinkiem. Dobra. Także ja się może zajmę tutaj zadankiem, żeby właśnie złapać tych korsarzy. I wrócę do was, jak się z tym uporam. Bo tu, wiecie, dużo czasu mi to może zająć, a doświadczenie jest spore, więc przyspieszę trochę progres, wiecie, moich pozostałych NPC-ów. Także w tym odcinku byłoby na tyle. Trochę sobie powalczyliśmy. Był turniej udany. Pokonaliśmy lorda jednego Vaegierów, pomogliśmy <laughs> potem lordowi nordyckiemu, także jest okej. Dobra, także póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie, trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.